Cześć! Dzisiaj zaprezentujemy Wam Wydział Technologii Drewna.
Naukę na studiach zaczynamy od tego, co najważniejsze, czyli uczymy się o surowcu drzewnym. Pracujemy zarówno na preparatach mikroskopowych, jak i na drewnie litym. Uczymy się, jak identyfikować różnice pomiędzy nimi, tak by móc rozpoznawać w efekcie końcowym, e, jaki ma, z jakim gatunkiem mamy do czynienia. Identyfikujemy również wady drewna oraz uczymy się, jak możemy zastosować dany gatunek, tak by być dobrymi technologami drewna.
Wszystkich nas na wydziale łączy miłość do drewna. Na zajęciach poznajemy techniki posługiwania się narzędziami ręcznymi, dzięki czemu takie stare meble dostają kolejne życie. Znając już budowę drewna, dobieramy materiał, kształtujemy go, wykańczamy tradycyjnymi metodami, używając politury, oleju lnianego lub wosku pszczelego, dzięki czemu meble dostają nowego blasku lub tworzymy kolejne dzieła sztuki. Na tej hali technologicznej należącej do wydziału mamy możliwość zdobycia praktycznej wiedzy z zakresu tworzenia płyt drewnopochodnych, takich jak płyta wiórowa, sklejka, M D F-y czy O S B.
W naszej hali technologicznej znajdziecie najnowocześniejsze maszyny do obróbki tworzyw drzewnych, dzięki którym będziecie w stanie wyprodukować na przykład swój własny mebel. Na naszym wydziale mamy dwa kierunki: meblarstwo i technologię drewna, na które serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia w październiku.